Cześć kochani, witajcie. Dzisiaj kolejny odcinek związany z rozliczeniami podatkowymi na terenie Holandii. I dzisiaj chciałabym poruszyć dość kontrowersyjny temat, ponieważ poruszam temat zniesienia ulgi abolicyjnej. Jest to temat, który wiele osób bardzo mocno interesuje i tutaj tak dla przedstawienia całości informacji przekażę to, że od 2021 roku została zniesiona w Polsce ulga abolicyjna, która polegała na tym, że jeżeli posiadamy dochody z dwóch różnych krajów Unii Europejskiej i ulga abolicyjna została wprowadzona po to, żeby w dwóch państwach nie odprowadzać podatku, czyli rozliczaliśmy podatek odprowadzaliśmy w kraju, w którym byliśmy zatrudnieni. Od tego roku się to częściowo zmieniło, ponieważ od roku 2021, bo ten rok podatkowy mam na myśli, została zniesiona ulga abolicyjna, ale nie w pełni. Ona została zniesiona, czy też ograniczona do kwoty 1360 zł. I niekorzystne opodatkowanie spotka osoby, które w minionym roku nie przekroczyły łącznego dochodu 85 528 zł i te osoby zostaną objęte opodatkowaniem w wysokości 32%. I tutaj należy dołożyć naprawdę staranności, żeby przy rozliczeniu w Polsce udokumentować pobyt w Holandii, gdyż każdy dzień pobytu umożliwia odliczenie diety w wysokości 30% od 50 euro, czyli to jest około 15 euro na dzień. I wtedy ten podatek, który został tak naprawdę odprowadzony w Holandii, zostaje uznany w Polsce, choć nie zawsze w pełnej wysokości. Ale co za tym idzie, jest to taka jakby pomoc dla tych osób, które faktycznie muszą odprowadzić w zamieniony rok podatek w dwóch krajach. Tylko że chciałabym tutaj zaznaczyć fakt, że również w Holandii są dość wysokie podatki odprowadzane i dość często te podatki tak czy inaczej przekraczają wysokość podatków w Polsce, więc wcale nie musi być to aż takie straszne. Odnośnie roku 2022 nie jesteśmy w stanie jeszcze nic powiedzieć, jak to dokładnie wyglądało, ale na pewno w tym roku się wszystkiego dokładnie dowiemy. I teraz tak, jeszcze chciałabym tylko zwrócić uwagę na fakt, że patrzymy na to, gdzie nasze centrum gospodarcze, finansowe, kulturalne się mieści. W sytuacji, kiedy osoba ma swoją rodzinę, ma dom, w Polsce, wyjeżdża do pracy albo sezonowo do Holandii, albo pracuje tutaj cały rok, ale również jej centrum życia takiego rodzinnego jest w Polsce, to ta osoba zostanie objęta tym podwójnym opodatkowaniem. W sytuacji, kiedy wykażemy, że faktycznie nasze życie gospodarcze, czyli jesteśmy osobami samodzielnymi, pracujemy tutaj w Holandii i jeżeli faktycznie przebywamy tutaj cały rok i nic nas z Polską nie łączy, to tym podwójnym opodatkowaniem nie zostaniemy objęci. Oczywiście tutaj pamiętajcie, że wszystko wychodzi również w praktyce i tutaj należy naprawdę kontaktować się ze swoim księgowym w Polsce, który Was rozlicza, żeby tą sytuację Wam całkowicie rozjaśnił. To na tyle i jak macie jakieś pytania, to wiecie, gdzie mnie szukać. Pozdrawiam!